Kewin, bardzo duże gratulacje, ogromne gratulacje, bo to spotkanie nie było łatwe. Po tobie samym widziałem przede wszystkim w dwóch pierwszych setach, że kiedy punktowałeś, to twoja radość była bardzo ogromna, zaciskałeś pięści. Co możesz powiedzieć na gorąco? Chyba czekałeś też na ten debiut?
E, tak, dokładnie. No jednak e, trenujemy już, już prawie dwa miesiące. E, każdy czekał gdzieś na ten pierwszy mecz. Oczywiście były jakieś turnieje, przetarcia, sparingi, ale teraz zaczyna się to poważne granie. E, myślę, że, że tak to powinno wyglądać. Jeśli, jeśli drużyna chce jakoś funkcjonować, to każdy musi dawać z siebie maksimum i pozasportowo również. E, także myślę, że taka jest moja rola, żeby tutaj pobudzać drużynę, ale też każdy z chłopaków daje z siebie sto procent.
Ja przed tym meczem chciałem, miałem takie pytanie w głowie do ciebie, yy, czy ty będziesz czuł, yy, że będziesz w stanie być liderem tej drużyny, ale chyba już w pierwszym meczu dosyć fajnie na to odpowiedziałeś, po prostu swoim występem.
E, Ja chcę przede wszystkim dawać się sto procent i pomagać drużynie. Jeśli, jeśli na tym polega bycie liderem, ok, ale tak naprawdę mamy tak szeroki skład i tak mocny skład, że, że w mojej opinii każdy może tutaj wziąć ciężar gry na swoje barki i, i, i pomóc naszej drużynie.
Czy gdzieś troszkę nie jest powoli irytujące też to, że ciągle kiedy się was o cokolwiek pyta praktycznie, to nie da się uciec od osoby Wilfredo Leona?
Nie, no myślę, że taki, taki osoba Leona ma taki urok, że, że jednak jest, jest w centrum zainteresowania. Jeśli dziennikarze to pytają, to, to znaczy, że jest kimś ważnym w tym sporcie i mi osobiście to nie przeszkadza. Myślę, że, że, że może Leo czasami jest zmęczony, ale, ale no, taki jest, taki jest sport, taka jest jego rola też.
Pierwsze mecze chyba rządzą się tym, że nie brakuje chaosu. Dużo wam dzisiaj takich prostych piłek wpadało z serwisu, takich niekoniecznie mocnych, ale takich właśnie prostych zagrywek.
E, no powiedzmy, że się z tym zgodzę. Oczywiście no, drużyna z Zawiercia też, też yy, dysponuje niesamowitą zagrywką. E, może czasami gdzieś jakieś takie niedogadanie boiskowe, powiedzmy, ale to jest pierwszy mecz, może trochę dużo emocji, przetarcie. Mam nadzieję, że w każdym następnym wyeliminujemy te, te błędy i, i będziemy grać jeszcze lepiej.
Czy dla ciebie LUK Lublin to jest największe wyzwanie w karierze, czy jednak mógłbyś to trochę porównać do tego, co było w Czechach?
Nie, myślę, myślę, że każdy krok do przodu jest, jest coraz większym wyzwaniem, także póki co na, na swojej sportowej karierze to, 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 to ten Lublin tutaj jest, jest, jest wysoko.
Kewin, chciałbym jeszcze zapytać o te wysokie piłki. Dzisiaj chyba bardzo dobrze się w nich czułeś. Przynajmniej na początku meczu.
Myślę, że, że moja pozycja jest, jest od tego, żeby właśnie też te, te, te trudne piłki kończyć. Cieszę się, że dzisiaj byłem w takiej dyspozycji.
Jeszcze na przestrzeni trzeciego, czwartego seta nie byłeś może widoczny najczęściej, ale dostrzegłem też to, że byłeś widoczny w tych najważniejszych momentach, w piłkach na skończenie na przykład seta.
No, wydaje mi się, że, że po to, po to trenujemy i chcemy się doskonalić. Cieszę się, że, że mam też takie zaufanie u, u Marcina, który w tych, w tych ciężkich momentach nie boi się do mnie grać, a ja, ja mu się po prostu odpłacam punktami, więc pozostaje nam tylko to doskonalić i szykować się na kolejne mecze.
Jak oceniłbyś waszą współpracę po dwóch miesiącach?
Bardzo dobrze.